Wstęp. Minecraft to jedna z najbardziej znanych i wpływowych gier w historii. Od swojego debiutu jako wczesna wersja testową, gra urosła do rangi fenomenu kulturowego. Minecraft jeden kropka zero to kolejny kamień milowy w rozwoju tej niezwykłej gry. W tej recenzji szczegółowo omówię wszystkie aspekty tej wersji gry, włącznie z grafiką, rozgrywką, dźwiękiem, odczuciami i podsumowaniem. Grafika. Grafika w Minecraft jeden kropka zero wciąż zachowuje charakterystyczny pikselowy styl, który stał się znakiem rozpoznawczym tej gry. Chociaż nie jest to najbardziej realistyczny wygląd, piękno Minecraft leży w prostocie i spójności jego świata. Krajobrazy są pełne różnorodnych terenów, od rozległych pustyń po gęste lasy i wysokie góry. Jedną z nowości w Minecraft jeden kropka zero jest wprowadzenie systemu pogody, który dodaje jeszcze większą dynamikę i realizm do otaczającego nas świata. Chociaż grafika nie jest najważniejszym aspektem tej gry, to wciąż jest bardzo przyjemna dla oka i doskonale pasuje do jej minimalistycznego stylu. Rozgrywka. Rozgrywka w Minecraft jeden kropka zero jest niezwykle rozbudowana i daje ogromne możliwości twórcze. Gracz może eksplorować olbrzymie światy, zbierać surowce, budować i projektować własne struktury oraz walczyć z wrogami. Samo zbieranie surowców może być czasochłonne, ale jest satysfakcjonujące, gdy w końcu uda się stworzyć wymarzone przedmioty. W Minecraft jeden kropka zero wprowadzono również system doświadczenia, który pozwala bohaterowi zdobywać punkty i rozwijać swoje umiejętności. Jednym z najbardziej wciągających aspektów rozgrywki jest eksploracja jaskiń, pełnych skarbów i niebezpiecznych potworów. Dodatkowo, Minecraft jeden kropka zero oferuje również tryb wielosobowy, w którym gracze mogą wspólnie budować i eksplorować światy. Dźwięk. Dźwięk w Minecraft jeden kropka zero jest minimalistyczny, ale skuteczny. Charakterystyczne dźwięki, takie jak pukanie drewna czy syczenie ognia, są dobrze rozpoznawalne i wprowadzają dodatkową atmosferę do gry. Muzyka jest spokojna i relaksująca, idealnie pasująca do eksploracji i budowania. Jednym z najbardziej charakterystycznych dźwięków w grze jest jednak odgłos kroków potworów, który potrafi wywołać dreszcz emocji i napięcie.
Odczucia, grając w Minecraft jeden kropka zero, nie mogłem przestać czuć się zafascynowany i pogrążony w świecie tej gry. Odkrywanie niezbadanych miejsc, tworzenie wyjątkowych struktur i stawianie czoła niebezpieczeństwom były niezwykle satysfakcjonującym doświadczeniem. Moja wyobraźnia była bezgraniczna, a możliwości twórcze nie miały końca. Minecraft jeden kropka zero to gra, która pozwala marzyć i tworzyć na własnych warunkach. Podsumowanie: Minecraft jeden kropka zero to kolejny krok w rozwoju tej niesamowitej gry. Zarówno dla fanów, jak i dla nowych graczy, ta wersja oferuje mnóstwo rozrywki i możliwości twórczych. Grafika, choć prostolinijna, jest charakterystyczna i dobrze wpisuje się w stylistykę gry. Rozgrywka zapewnia dziesiątki godzin świetnej zabawy, zarówno w trybie jedno, jak i wielosobowym. Dźwięk i atmosfera gry są przyjemne i wprowadzają dodatkowy realizm. Minecraft jeden kropka zero to gra, która zachwyci zarówno casualowych graczy, jak i hardkorowych fanów. W skrócie, Minecraft jeden kropka zero to doskonała kontynuacja niesamowitej serii, która od lat zachwyca graczy na całym świecie. Kto jeszcze nie zagrał w Minecrafta, niech nie czeka dłużej, ta gra to prawdziwe arcydzieło.